Halo, halo, Polacy w Niemczech. Jest około 13:30, 8 kwietnia albo 8 kwiecień 2023. To jest jedna z nielicznych piaszczystych plaż w Chorwacji. Położona jest między Zadarem a wyspą Wir. Nazywa się to Nińska Laguna. Nie ma tu jeszcze turystów dzisiaj za dużo. Rozmawialiśmy z panem na takim straganie, gdzie sprzedaje pamiątki. Mówił, że go dzisiaj rozłożył pierwszy raz dopiero i że spodziewa się w około jeden tydzień teraz takiej poprawy pogody, że będzie pierwszy najazd turystów, taka pierwsza fala jakby w tym roku. Dlatego on sobie ten straganik już rozłożył. Po drugiej stronie tej zatoczki widać góry. Mniej więcej w tamtą stronę jest taka miejscowość Seline. Te góry to wyglądają jak taka atrapa jakaś, taka dekoracja, <laughs> nie z tej ziemi. Okej, Polacy w Niemczech, zapraszamy na kanał.